Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Discovery. Dzisiejszy odcinek jest skierowany do osób, które zaczęły swoją przygodę z Minecraftem całkiem niedawno, jak i do tych, którzy grali w Minecraft od początku jego powstawania. U jednej grupy osób zapewne wzbudzą ciekawość, a u drugiej pobudzą wspomnienia dotyczące starszych wersji gry. Zapraszam was na odcinek, który omówi wam najbardziej charakterystyczne rzeczy dla starszych wersji Minecrafta. Nawyki graczy i trudności, z którymi musieli się zmierzyć, bez udogodnień, które możemy znaleźć w najnowszych odsłonach Minecrafta. Zróbmy też mały test. Spróbujcie policzyć, ile rzeczy wiedzieliście, i napiszcie w komentarzu. A teraz zostaw łapę w górę i lecimy z odcinkiem. Boostery Zanim do gry zostały dodane zasilane tory, gracze musieli budować tak zwane boostery, aby ruszyć swój wagonik z miejsca. Działanie boostera polegało na tarciu się dwóch wagoników, co skutkowało tym, że obydwa nabierały rozpędu. Pierwsza kolejka, którą budowałem w MEA, działała właśnie na takiej zasadzie. Boostery często się bagowały, co dość irytowało graczy. W grze, co prawda, znajdowały się wtedy lokomotywy, czyli wagoniki z piecykiem napędzane węglem. Jednak były bardzo rzadko stosowane, tak jak do dziś. Boostery były zdecydowanie wydajniejsze. Zielona trawa W starym Minecrafcie nie było biomów, przez co na całej mapie mogliśmy oglądać piękną zieleń trawy i drzew. Powstają nawet specjalne paczki tekstur, które mają imitować kolory trawy i liści z wczesnych wersji gry. Takiej specyficznej zieleni nie znajdziemy już późniejszych w późniejszych wersjach Minecrafta. Uważam ten kolor za ikonę Minecrafta w wersji alfa. Jedzenie. No właśnie, pamiętam do dziś podwójne skrzynie zapełnione mięsem lub chlebem. Kiedyś jedzenie, tak jak dla przykładu dziś wiaderko z wodą, nie stakowało się. Wyruszając na wyprawę, połowę całego ekwipunku mieliśmy zawalone jedzeniem. Przepalanie mięsa też nie należało do najciekawszych zajęć, gdyż cały czas musieliśmy stać przy piecyku, jeśli chcieliśmy usmażyć większej ilości pożywienia. Dekoracje przy użyciu płotków. Nie wiedzieć dlaczego kiedyś nie było możliwości kładzenia płotków jeden na drugi, które tworzyłyby taki słup, bądź jak to woli kolumnę. Jest to element dekoracji często wykorzystywany w budowach naszych domków. Aby wbudować taką strukturę, gracz musiał kłaść każdy płotek na jakimś bloku, a następnie go usuwać, zostawiając tylko płotek. Budowa takich dekoracji była dość męcząca, przez co bardzo zapadło mi w pamięć. Uprawa roli. Pole to lava. Teren, po którym nie powinniśmy chodzić. Do dziś mam wrażenie, że wchodząc na farmę od razu zniszczę wszystkie plony. Takie zasady panowały za czasów alfy, kiedy to gracz lub dowolny mob mógł zniszczyć farmę, po prostu po niej chodząc. Pewna aktualizacja sprawiła, że już nie jest to możliwe. Teraz dopiero skakanie po farmie niszczy pole uprawne. Skrzynie Za starych czasów skrzynie w Minecrafcie wyglądały zupełnie inaczej. Były one całym blokiem i nie posiadały animacji otwierania i zamykania, czy też dźwięku. Jest to dość charakterystyczna cecha dla starszych wersji gry: ścieżka dźwiękowa. O tak, stare utwory w Minecrafcie. To prawda, że do dziś możemy usłyszeć je w grze, jednak kiedyś było tylko kilka utworów w całej grze, dzięki czemu słyszeliśmy je na okrągło. cyk dnia i nocy. Noc w starych wersjach Minecrafta zapadała bardzo prędko. Mógłbym rzec, że w kilkanaście sekund z dnia robiła się noc. W grze nie było ustawień jasności, przez co noce były znacznie ciemniejsze. Kiedy słońce było już na horyzoncie od razu musieliśmy biec do domku. To były czasy. Oświetlenie. Dziś oświetlenie w Minecrafcie jest wygładzone, miłe i przyjemne dla oka. Kiedyś w grze oświetlenie nie było tak dokładne, i można było zauważyć ciekawy efekt rozjaśniania się terenu o poranku, czy też ściemniania przy zachodzie. Tworzyło to pewien niepowtarzalny klimat, i powiem Wam szczerze, że zdecydowanie wolę te stare poranki. Spawn. Dokładnie, w Minecrafcie kiedyś nie było łóżek, przez co po zginięciu spawnowaliśmy się na pierwotnym spawnie. Często gracze musieli przemierzać tysiące kratek, aby z miejsca spawnu dotarli do swojej przysłowiowej bazy. Tekstury Dziesiątki zmienionych tekstur w grze skutkuje tym, że dzisiejszy Minecraft znacznie odbiega od swoich wcześniejszych wersji. W starych wersjach gry w oko najbardziej rzucają się takie tekstury jak żwir, piecyk, kobelstone czy już zapomniany kwiat róża. Wchodzenie po drabinkach. Nie wiem czy wiecie, lecz w starych wersjach gry mogliśmy zaoszczędzić połowę swoich drabinek. Nasza postać była w stanie poruszać się do góry po drabince, kiedy te były ustawione co dwa bloki. Gracze protestowali, aby przywrócić stary system poruszania się drabinek. Liście. Niesamowicie irytująca rzecz, która szpeciła naszą mapę. Mowa o nieznikających liściach w alfie. Po ścięciu drzewa, liście same nie znikały, musieliśmy je usunąć ręcznie. Cieszę się, że zostało to zmienione. Pasek głodu. Brak paska głodu to chyba jeden z pierwszych elementów, które zauważy nowszy gracz grając w starą wersję gry. Pożywienie dodawało nam bezpośrednio ilość serduszek, poza tym w grze nie istniała jeszcze animacja jedzenia. Łuk. Kolejna ikona starszych wersji gry: brak animacji naciągania łuku. Strzały były wystrzeliwane niczym z karabinu maszynowego. Było to tak nierealistyczne, że aż wręcz komiczne. Wielu graczy rozpoczęło nad tą zmianą, gdyż walka z łukiem była później znacznie trudniejsza. Ograniczona ilość światów. W Alfie można było grać tylko na pięciu światach jednocześnie. Nie było możliwości utworzenia ich większej ilości. Aby zagrać na nowym świecie, najpierw musieliśmy zwolnić jeden ze slotów, przez co jednocześnie usuwaliśmy inny świat. Sprint: Parkury? Ucieczka przed zombie? Kiedyś nie było to takie proste, brak sprintu w Minecrafcie znacznie utrudniał graczom rozgrywkę. Głupia ucieczka przed szkieletem często sprawiała nam nie lada problemy. Parkoury kiedyś nie istniały, gdyż nie miało to po prostu żadnego sensu. Owce. Jeszcze za czasów rozwoju bety owcą nie odrastała wełna. Nie było nożyczek, a można było je ogolić po prostu tykając je ręką. Po zgoleniu owca była bezużyteczna, ponieważ nic z niej nie dropiło, a wełna nie odrastała. Dziś wręcz nie do pomyślenia. TNT. To było dopiero coś. To prawda, że mogliśmy odpalać TNT czerwonym proszkiem, jednak po co? Wystarczyła do tego goła ręka. Pozwalało to na szybką detonację ładunków wybuchowych bez wcześniejszych przygotowań. Maksymalny poziom budowania. Dziś 256, kiedyś 128. Kiedyś mapa była o połowę niższa, co uniemożliwiało budowanie tak wysokich budowli jak dziś. Góry również były znacznie niższe, choć stary generator map miał w sobie coś niezwykłego. To już wszystkie ciekawostki, które chciałbym Wam zaprezentować. Muszę przyznać, że dobrze zrobiła mi taka podróż w przeszłość. Dzięki takiemu zestawieniu możemy zobaczyć, jak bardzo ewoluowała ta gra i ile rzeczy się zmieniło, ile ciekawych funkcji zostało wprowadzonych. Jeśli jesteś starszym graczem Minecrafta, napisz w komentarzu, co jeszcze pamiętasz z wczesnych wersji gry. Być może to właśnie dzięki Wam powstanie drugi odcinek, który omówi kolejne pozycje charakterystyczne dla starszych wersji Minecrafta. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zrób to teraz. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!